Że ten obornik leży sobie wygodnie na pryzmie i na tym, że polu go rozrzucamy też.
Mhm.
Często wywozimy z płyty obornikowych, z gospodarstwa na pola, gdzie te odległości no, są duże i znaczne, więc ta pojemność maszyny, objętość skrzyni ma przeogromne, przeogromne znaczenie, Mateusz. Ale teraz widzimy w samej akcji maszynę.
Dokładnie.
Fendcik dziewięć trzy dziewięć.
I Bergmann T S W sześćdziesiąt dwa czterdzieści S.
Największa maszyna tak naprawdę, jeśli chodzi o układ tandemowy. Do tej pory. Do tej, do tej pory.
Dokładnie. Do tej pory, tak, czy już możemy jeszcze, jeszcze chwilę poczekamy, zanim powiemy, o czym chcemy powiedzieć.
Po, poczekamy o tej niespodziance. Tak, o tej niespodziance powiemy.
Dokładnie.
dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć metrów sześciennych tak naprawdę. Do tej pory największa. O, i słyszymy, jaki, jaki tu jest galimatias.
Kamyszki.
Nie? Ja tak przepraszam, że przeskakuję, ale w rozrzutniku obornika jedno to, żeby była duża objętość, pojemność skrzyni.
Jest, jest, jest. Mhm.